Pierwszy bez deszczu.
Narodziny dziecka niepełnosprawnego intelektualnie oznaczają radykalną zmianę w funkcjonowaniu domu, podporządkowanie życia dziecku, ale też osamotnienie i zagubienie. Z tym wszystkim muszą się zmierzyć rodzice. Program Młodzi Sportowcy Olimpiad Specjalnych obejmuje niepełnosprawne dzieci w wieku od dwóch do siedmiu lat. Dla ich rodziców to także szansa na spotkanie, wymianę doświadczeń, ale i nowe spojrzenie na własne dziecko.
Jak zamknę oczy, to pamiętam tylko czarny korytarz i szurające kapcie po e, szpitalnej podłodze. E, Przede wszystkim czekanie na wyniki badań, e, bo jak wiemy, zespół Downa to jest zespół wad wrodzonych. Szczęście w nieszczęściu, że Mikołaj ma e, tylko niedosłuch, może tylko Jasz ma niedosłuch. Jak on się urodził, to był kruchy, delikatny jak takie pióreczko. Jak ja go wzięłam na ręce, to on się rozlewał jak taki kisiel. Ja wiedziałam, że ja muszę wszystko zrobić, żeby zebrać go do kupy. Raz pamiętam sytuację, jak pojechałam do mojej mamy i e, e, wypłakałam jej się na, e, na ramieniu.
Trudne, prawda?
A tak naprawdę to nie mogłam pozwolić sobie na to, żeby siedzieć, płakać, zamknąć się w pokoju, gdyż e, mam trzech mężczyzn, których e, bardzo kocham i oni kochają mnie.
Mikołaj to ba- według mnie bardzo, bardzo mądre dziecko i uzdolnione jak na chłopca z zespołem. E, jak my spędzamy czas? Hmm. Różnie. Wchodzimy na spacery z, do parku z też z ciocią i z jego młodszym bratem Brunem.
Taki los naszych podopiecznych, że yy, wiadomo, nigdy nie dorównają pełnosprawnym rówieśnikom, ale no, w rozwoju troszeczkę muszą ich podganiać, więc nasze zadanie też polega na tym, żeby, yy, żeby ta przepaść no, między pełnosprawnymi a naszymi wychowankami nie była taka olbrzymia, żeby no, był taki moment, w którym mogliby się zintegrować. Też się cieszymy, że Olimpiady Specjalne właśnie pomyślały o tych najmłodszych, bo przez wiele lat mieliśmy takie poczucie, że no, gdzieś ta grupka jest zawsze pomijana, tych maluchów.
Nie, no gdzie mamy auto? Fifuś, chodź.
Cała ciąża była ciążą prawidłową, nic się nie działo. Po porodzie lekarz nam powiedział, że jest wada serca, są inne wady, które wskazują, że jest coś nie tak.
Wysoko trzymaj, tato.
Proszę.
Fifi, mama też, czy nie?
Próbowaliśmy to wyprzeć, no ale badanie potwierdziło, no, no i cóż, no, no rzeczywistość nas tak postawiła i zaczęliśmy działać od początku. Przyłóż się. O tak. O, widzisz, jak ładnie.
Brawo!
Po prostu Filip jest, tak? Mamy z nim troszkę więcej zajęć, obowiązków, ale staramy się funkcjonować normalnie. Mój Filip ze mną wspaniale współpracuje, jest większa grupa, on potrzebuje czasu, żeby w to wejść. Albo wręcz przymusu zewnętrznego ze strony opiekuna, <laughs> zaciągnięcia do zabawy. Nikt nie zna swojego dziecka w różnych sytuacjach, a tu jest możliwość poznania, jak się dziecko zachowuje w grupie.
Jeszcze mniejsze znalazłaś?
Wspólnie z paniami tutaj śpiewamy, a później rozgrzewka, a później rywalizacja, sportowe gry i zabawy i tory przeszkód. Chwytamy się za rączki.
Nasza sekcja Młodzi Sportowcy, która przyjęła nazwę Iskierki, spotyka się raz w miesiącu. Są to spotkania w sobotę, które się odbywają w godzinach dopołudniowych. Na tych spotkaniach uczestniczą dzieci i rodzice. Warunek jest właśnie taki, żeby rodzice angażowali się w to, co robią dzieci, żeby pomagali dzieciom, żeby dzieci czerpały z tego radość, rodzice, żeby obserwować dzieci, jak wykonują poszczególne ćwiczenia, żeby wykonać je właściwie, poprawnie.
Krzyś jest no, dzieckiem takim spokojnym, raczej wycofanym. Te zajęcia tak umożliwiły, że tak się otworzył troszkę bardziej na, na rówieśników. Poczuł tą, tą rywalizację. Na pewno się też troszkę usprawnił ruchowo. No, nawiązujemy nowe, nowe, nowe przyjaźnie, nowe znajomości, tak? Wymieniamy się informacjami na temat właśnie dzieci, spostrzeżeń swoich, na temat możliwości rehabilitacji, tak?
Dzieci.
Dziecka. Też dają takie, takie poczucie, że nie jesteśmy sami, tak, z tym problemem. Tworzymy taką w sumie już wspólnotę tutaj z rodzicami, tak?
Wymieniamy się kontaktami, służymy, może tak, służymy dla siebie wzajemną pomocą.
Proszę Państwa, to, to żeby nie przedłużać, zapraszamy na salę gimnastyczną. Dla nas trenerów najważniejsze jest to, przede wszystkim integracja, integracja grupy, integracja tych dzieci. I jest dla nich szansą, że te dzieci odnalazły się tu i one wreszcie gdzieś przynależą. Mają swoją sekcję, mogą się tu spotykać, mogą wspólnie działać. My uczymy się też od nich bardzo dużo. Przede wszystkim tolerancji, szacunku dla tego małego człowieka i wydaje mi się, że to jest takie obopólne wspieranie się i uzupełnianie. To jest chyba też najpiękniejsze w naszym działaniu.
Proszę Państwa, w październiku w naszym programie